Co ja bym chciała zrobić w tej nadchodzącej kadencji, jeżeli zostanę wybrana? Po pierwsze, zdrowie dla krakowian, a ponieważ za miesiąc zostaję babcią, więc chciałabym, żeby moja wnuczka wychowywała się w bardzo dobrych warunkach środowiskowych, więc nadal będę walczyła o dobre powietrze. Kolejne, kolejne konferencje, które będziemy temu poświęcać. Będę starała się, żeby wróciły do szkoły higienistki, które mają dbać o zdrowie małych dzieci, o zdrowie dzieci w szkole, zarówno pod względem rozwoju fizycznego, jak również odżywienia. Będę dbała o to, żeby w Krakowie, tak jak dotychczas, ludzie po sześćdziesiąt pięć plus mieli możliwość studiowania w uniwersytetach niegasnącej młodości czy uniwersytetach trzeciego wieku. Mam nadzieję, że będę również brała udział w strategii w poprawie ochrony zdrowia w Krakowie.